Musicie go rozwalić. W sensie, tak, powiedziałem rozwalić. Dosłownie, musicie rozwalić guzik subskrypcji! Właśnie! <coughs> Zakrztusiłem się plastikiem. W taki sposób. Uuu, co się z nim stało?
Siemanko, yo, siup, szkie, gdy wasz ulubiony vlogowy youtuber. I dzisiaj pokażę wam jak, lifehacki na jak się za zabić. Zapraszam.
Teraz zaczynamy!
Tak nagrywamy o Disie, czyli Norbercie Gierczaku. Szybkie info o nim. Ma dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć lat, tam rocznik jeden dziewięć dziewięć jeden. Lipiec, urodził się chyba. Ja, ja nie wiem, nie wnikałem aż tak bardzo. Typ ma dużo subów. Pije wodę, żeby było dobrze. Ba- bardzo fajny youtuber. Oczywiście popularny, tylko o nim nagrywam. Więc zaczynajmy do bardziej... Dobra, wiecie kto to jest ogólnie, co nie? Jak już wiecie, to zacznijmy go <laughs> komentować i obczaić, jaki ma bardzo wykwintny i wybitny kanał i jaką jest elokwentną personą. Więc zaczynajmy. Dobra. Jesteśmy już na kanale DisStream. I to widzimy prawie dziewięćset tysięcy subów. To jest lifehacki, eksperymenty, gadżety z Chin. Fajna grafika. Tylko baner i awatar fajny. Więc to się boję oglądać. Zobaczymy wideo. Chcę się zabić jednak, proszę. <laughs> Dajcie mi to kurwa wyłączyć. Co mnie boli? Pierwsza miniaturka. Typek, Norbert. Jest okej. Spoko. Jest normalnie. Jest. Działa. Z Chin. Jakby dodał jeszcze na serio, to bym uwierzył. I na telefonie Fortnite.
Oh my god! Fortnite!
Dobra, szybko skomentuję te miniaturki. Strzałka, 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 do podziału wszędzie strzałki. To jest dobre? To jest cringe'owe. Szybka ciekawostka na kanale DisStream, bo każdy filmik ma powyżej dziesięciu minut, a przy tym ma bardzo mało, bardzo małą ilość reklam, czyli ponad dziesięć często, na jednym ma czternaście. No to podsumowując, DisStream to fajny, nieszkodliwy kanał. Chyba. No to fajny kanał. I tylko nie, nie jestem w targecie. Tak, to, to jest kanał typowo family friendly content. U, duży pojemnik. Czy to? <laughs> Do ładowania. Nieźle. Dobra, co miałem powiedzieć jeszcze? Szkodliwy kanał.
Po prostu ten kanał jest bardziej skierowany dla dzieci. No dla dzieci bardziej. I tak kanał taki popularny jest teraz. Prawie dziewięćset tysięcy subów. No rozwija się dziś. Ja, to ja może pójdę spać. Weźcie tam piszcie w komentarzach, jaki mam gameplay dać z jakiej gry pod komentarzy. <laughs> Ja się nie sugeruję, ale wtedy mogę nagrywać takie filmiki, jak nie będzie eventu. Żadnego eventu, nie jak w czołgach. Muszę napierdalać po cały dzień. A szkołę mam w poniedziałek. Jestem ze Śląska, pozdrawiam. Ajajajaj, dobrze, moi kochani widzowie. Czemu nie, nie zobaczymy go wszystkich filmików i w ogóle nie opisałem jego całej e, e, całej twórczości na polskim YouTube? Bo nie trzeba. Na razie miniaturka z Rakowa. Ta mina to widać. Film, dużo reklam, wiadomo, po dziesięć minut. Mi się chce to oglądać? Nie. Ten odcinek nie był jakoś bardzo dopracowany czy coś. Bo wiadomo, jestem leń, mam martwy kanał, więc robię to tylko dla moich widzów. Kocham was bardzo serdecznie, chodźcie do mojego łóżeczka, pokażę moje kotki. Więc mogę chyba skończyć ten materiał, więc cześć.
O Boże, to jest najgorszy kanał. Zresztą, przekonajmy się. To jest nasza ostatnia szansa. trzy, dwa, jeden. Come on! Wow! Udało się! Jest! W końcu rakieta wystartowała! A ty to przegapiłeś, Przemo!
Czy tylko ja nie mam tyle energii?